Cześć, rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. W pierwszym odcinku policzymy współrzędne punktów, w których przecinają się takie dwa okręgi, czyli tutaj od razu już możemy stworzyć układ równań. Natomiast rozwiązanie przykładu B będzie bonusem dla osób wspierających kanał. Od czego zaczniemy? No, jak rozwiązać taki układ równań? Najprościej będzie, jeżeli odejmiemy obustronnie od pierwszego równania drugie równanie. Wtedy te wyrazy zredukują się, natomiast co dalej otrzymamy? cztery x odjąć minus cztery x to jest plus osiem x, minus sześć y dodać dwanaście y, minus minusem daje plus, to jest plus sześć y, trzy odjąć dwadzieścia trzy to się równa minus dwadzieścia, no i to jest zero. Teraz to równanie podzielę obustronnie przez dwa, zmniejszę dzięki temu troszeczkę współczynniki. Następnie z tego równania wyznaczę, no załóżmy, hmm, co by tutaj wyznaczyć? Y? Y wyznaczę. Czyli trzy y zostawiam po lewej stronie. Na prawą stronę przenoszę dziesiątkę i cztery x. Dzielę obustronnie równanie przez trzy. I teraz uwaga. Do pierwszego lub drugiego równania z układu równań musimy podstawić w miejsce y to wyrażenie. Chyba prościej będzie, jak wstawimy je tutaj. No to wstawiamy i liczymy. Te ułamki tutaj, no to jest tragedia. Jakoś sobie z nimi poradzimy. Jeszcze mam dodać trójkę i to się równa zero. Ok. I teraz tak. W pierwszym nawiasie mamy ukryty wzór skróconego mnożenia. Otrzymamy z niego kolejno sto dziewiątych, odjąć dwa razy dziesięć trzecich razy cztery trzecie x. To tak, dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia, razy cztery to osiemdziesiąt. Czyli tutaj byśmy mieli osiemdziesiąt dziewiątych x. I do tego dodajemy szesnaście dziewiątych x kwadrat.
Dobra, jeszcze raz tylko sobie sprawdzę, ok. Następnie mamy plus cztery x i teraz ten nawias wymnażam przez minus szóstkę. To tutaj możemy coś poskracać, szóstkę z trójką do dwójki, czyli otrzymam minus dwadzieścia, szóstką, szóstkę z trójką do dwójki, czyli otrzymam plus osiem x, dodać trzy, to się równa zero. Redukujemy wyrazy podobne, otrzymamy dwadzieścia pięć dziewiątych x kwadrat, to po dodaniu jeden x kwadrat oraz szesnaście x, szesnaście dziewiątych x kwadrat, tak? To otrzymamy dwadzieścia pięć dziewiątych x, x kwadrat. E, następnie, może tak, zostawię sobie ułamki w tej postaci. Nie będę tutaj nic na razie robił. Tak będzie wyglądała dziwnie ta redukcja wyrazów podobnych. Ale już Ci pokażę, co mamy zrobić dalej. Usuniemy ułamki jednym ruchem, mnożąc obustronnie równanie przez dziewięć. Tutaj otrzymasz dwadzieścia pięć x kwadrat, odjąć osiemdziesiąt x, dodać dwanaście razy dziewięć. Gdzie ja ten kalkulator mam? Dobra. dwanaście razy dziewięć to jest sto osiem x. Dodać sto, odjąć siedemnaście razy dziewięć, sto pięćdziesiąt trzy. I to się równa zero. Zostaje dwadzieścia pięć x kwadrat. Następnie mamy minus osiemdziesiąt, dodać sto osiem. To jest minus, przepraszam, plus dwadzieścia osiem x. I sto odjąć sto pięćdziesiąt trzy, to jest minus pięćdziesiąt trzy. To się równa zero. Wyznaczam deltę. dwadzieścia osiem kwadrat. To od razu może policzmy. siedemset osiemdziesiąt cztery. Odjąć cztery razy a i razy c. Byłoby miło, gdyby nam tutaj to wszystko wyszło, bo to ostatnie zadanie przed sprawdzianem. cztery razy dwadzieścia pięć razy pięćdziesiąt trzy. Dodać siedem osiem cztery. No taka konkretna delta. Pierwiastek z tego istnieje, czy nie? Istnieje. Super, cieszę się. siedemdziesiąt osiem. I teraz wyznaczamy x jeden. Czyli mamy tak, minus dwadzieścia osiem, minus siedemdziesiąt osiem podzielić przez dwa razy a.
To jest minus dwa przecinek dwanaście. Tak zostawię. Czyli trzy i dwu-, minus dwa i trzy dwudzieste piąte, tak by to było. Dobra, drugie rozwiązanie. Minus dwadzieścia, przepraszam, minus dwadzieścia osiem, dodać siedemdziesiąt osiem, podzielić przez pięćdziesiąt to jeden. Jak o, wyznaczyć y? Do którego równania tutaj powinniśmy wrócić, żeby wyznaczyć y? Do tego równania. To zobaczmy, co otrzymamy. dziesięć trzecich, odjąć cztery trzecie to sześć trzecich, czyli, czyli tutaj będziemy mieli y równe dwa. No, ten, to łatwiejsze rozwiązanie wziąłem. I teraz jeszcze dziesięć trzecich mnożę przez ym, minus dwanaście, dwa przecinek dwanaście, odjąć cztery podzielić na trzy razy minus dwa przecinek dwanaście. To jest minus cztery przecinek dwadzieścia cztery. Coś źle policzyłem, to jeszcze raz. dziesięć trzecich. Aha, dobra, to już wiem co. Teraz? O, teraz mi pasuje. To jest sześć przecinek szesnaście. W zadaniu mieliśmy wyznaczyć współrzędne punktów A i B, więc podajemy te współrzędne. W odpowiedziach widzicie ułamki. Ja tutaj ułamki, czy liczby mieszane, ja tutaj stosuję ułamki dziesiętne. No i już zrobione, zrobione. Możemy przejść do przykładu B. Będzie to bonus dla wspierających. Myślę, że warto wspierać, bo przecież progi wspierania są tak niskie. Możesz wybrać dowolny próg wspierania i od razu otrzymujesz um, wszystkie rozwiązania, które udostępniłem jak na razie na tym moim kanale.